Jeśli ten koronawirus jeszcze trochę potrwa, to wrócę do bycia kucem. A, i zaczynamy nowy news brief. Zacznijmy od kuriozalnej sytuacji z Półwyspu Arabskiego. Otóż Arabia Saudyjska zawiesiła działania wojenne wobec Jemenu, konkretniej zaś wobec tamtejszych Huti, którzy, no cóż, terroryzują ich pola roponośne. Sęk w tym, że zawieszenie broni było jednostronne i Huti po prostu stwierdzili: i co z tego? I zaczęli strzelać. Przez czterdzieści osiem godzin doszło do kilkuset incydentów złamania zawieszenia broni i nie wiadomo jeszcze, jak sytuacja się zakończy, jednakże Arabia Saudyjska o dziwo wciąż podtrzymuje zawieszenie broni. Chociaż jest jednostronne. A teraz mała bomba polityczna z kraju. Jak się okazało, news nie dotyczy znanego nam twórcę teorii punktu Nemezis, ale posła Jakubiaka, który w ramach kampanii prezydenckiej zaczął fałszować podpisy. W proceder zaangażowano całą masę Rosjan, Białorusinów i Ukraińców, którzy mieli za zadanie przepisywać książkę. Przynajmniej tak stało w ogłoszeniu o pracę i mieli za to dostawać czterdzieści złotych na godzinę. Jak się jednak okazało, przepisywano dane osobowe, no cóż, potencjalnych wyborców z książek telefonicznych. W ten sposób sfałszowano osiemnaście tysięcy podpisów na liście poparcia dla pretendującego prezydenta, jednakże sam zainteresowany odcina się od tych informacji i twierdzi, że złoży zażalenie do prokuratury, jako że Gazeta Wyborcza, która jako pierwsza donosiła o tej sprawie, po prostu próbuje oczernić jego wizerunek. Drobny pozytywny news związany z niedawnym nakazem noszenia maseczek wprowadzonym przez rząd. Otóż Żabka zdecydowała, że będzie dystrybuowała dziesięciopaki tego typu maseczek, nie pobierając przy okazji marży. W sumie całkiem dobry pomysł. Z jednej strony pokazuje to pewne wsparcie firmy wobec osób poszkodowanych koronawirusem. Z drugiej strony pomysłodawcy liczą zapewne na to, że cóż, wprowadzenie tego typu promocji czy też oferty spowoduje, że ludzie po prostu będą chcieli przy okazji kupić jakiś inny produkt, idąc po maseczki do Żabki. Pamiętacie materiał Nie wiem, ale się dowiem dotyczący pozytywów koronawirusa? Pozwólcie, że dorzucę do tego jeszcze jeden potencjalny pozytyw. Jak się okazuje, do szpitali trafia obecnie znacznie mniej osób dotkniętych zawałem serca lub udarem mózgu. Jest to spowodowane oczywiście tym, że cóż, wszyscy siedzimy po domach i nie nadwyrężamy się w wysokich temperaturach. Tak więc tak, koronawirus zaraża, zabija, ale przynajmniej nie zabija nas nasze własne serce.
To chyba mało pocieszające. Pamiętacie, jak wspominałem w ostatnim materiale o tym, że kilka krajów oskarża W H O o nieinformowanie opinii publicznej o rozprzestrzeniającym się i potencjalnie groźnym koronawirusie? Cóż, w tej chwili U S A poszło o krok dalej i odcięło finansowanie dla W H O. Za przykładem Amerykanów pójdą zapewne inne kraje, no i cóż, z jednej strony można powiedzieć, że jest to słuszne zagranie. W końcu kraje bardzo ostro oberwały przez, no cóż, zaniedbania, jakie miały miejsce W H O. Jednakże z drugiej strony przypomina to trochę szukanie kozła ofiarnego przez przywódców, którzy, no podobnie jak Trump, zaniedbali sytuację w pierwszej kolejności. Jeszcze a propos Ameryki. Ostatnio informowałem o tym, że dość szybko zaczęło tam rosnąć bezrobocie i tak użyłem sformułowania procenty, a nie punkty procentowe, także pozwólcie, że teraz podkręcę jeszcze tego newsa. Otóż obecnie w Ameryce bezrobocie osiąga rekordowe wartości. W tej chwili przekroczyło już dziesięć procent, to około dwadzieścia milionów bezrobotnych. Wielu ekspertów przewiduje, że idzie prawdopodobnie jeden z najpotężniejszych kryzysów gospodarczych, jakiego doświadczył świat. Pamiętajmy bowiem o tym, że w dobie wielkiego kryzysu bezrobocie w Ameryce osiągnęło dwadzieścia pięć procent w przeciągu kilku miesięcy. Natomiast teraz to samo może stać się po prostu dużo szybciej i na jeszcze większą skalę. Dodatkowo zaznaczmy, że znacząco spada tam teraz produkcja przemysłowa, a usługi, no cóż, zwijają manatki i znikają z rynku. Problem w tym, że Ameryka jest obecnie powiązana z większością gospodarek świata i powoli także inne kraje zaczną odczuwać skutki nadchodzącego kryzysu. Zresztą znajdujemy się teraz w Polsce, gdzie, jak podaje G U S, inflacja w ostatnim miesiącu przekroczyła cztery i sześć dziesiątych procent i rośnie w rekordowym tempie. I przypomnę jeszcze jednego newsa, o którym ostatnio trochę gadałem, gdzie twierdziłem, że no cóż, Polska nie umie w zabezpieczenia sieciowe. Jak się okazuje, do gnieźnieńskiego sanepidu napisał jakiś obywatel, twierdząc, że po internecie lata lista trzystu osób poddanych kwarantannie w wyniku koronawirusa. Jak się wydostała i kto miał już do tej pory do niej dostęp? No cóż, prokuratura bada sprawę, ale tak naprawdę to nie wiadomo. No i na sam koniec mały apel. Jeśli macie w domu kogoś, kto profesjonalnie zajmuje się fryzjerstwem lub znacie kogoś, kto mógłby Wam pomóc w ogarnięciu Waszej fryzury, Nie korzystajcie z tych usług tak chętnie. Jak się bowiem okazuje, we Włoszech czy w Polsce zatrzymywane są osoby, które mają zbyt ładną fryzurę. W ten sposób policja namierza ewentualne podziemie fryzjerskie, które oferuje ludziom tego typu usługi pomimo państwowych zakazów. Z drugiej strony, jak się tak zastanowić, taka kontrola musi wyglądać bardzo ciekawie. Dzień dobry, a gdzie to się pan dzisiaj wybiera? Proszę pana, no po zakupy jechałem. A co pan tak ładnie obcięty? A to, to wie pan, to ja sam, a znaczy moja, moja żona, no. Jasne. W związku z tym, dalej siedzimy w domach? No od wczoraj możemy wychodzić do lasów, a jeśli się golimy, to <laughs> jak już się golić, to nie, nie chcę powiedzieć na łyso, tylko nie wiem, na skina.
Na prawdziwego Polaka. <laughs>
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Widzimy się już wkrótce.